Naszym gościem jest dzisiaj wójt gminy Łubnice, pan Tomasz Pawlik. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie.
Panie wójcie, mija kilka miesięcy, odkąd objął pan władzę w gminie Łubnice właśnie w roli wójta. Wiemy, że wcześniej był pan związany z tym samorządem, z troszeczkę z drugiej strony, bo od Rady Gminy był pan wiceprzewodniczącym, radnym. Czy tak sobie pan wyobrażał tę rolę? No i czy już się pan jakby wdrożył w te wszystkie obowiązki?
Wiadomo, że nowa rola wiąże się z oczywiście zajmowaną funkcją, tak, ale delikatnie byliśmy już wdrożeni w cały temat. Obejmując urząd wójta, zakres obowiązków wiadomo, że się rozszerza i ma się inny pogląd na to wszystko, ale wydaje mi się, że spełniam się w swojej roli i będziemy kontynuować dalej pracę.
Jak układa się współpraca z Radą Gminy, bo wiemy, że różne są czasami punkty widzenia, punkty siedzenia, punkty widzenia, różne zdania, opinie, czasami te decyzje są niełatwo wypracowywane, tak więc no, nigdzie nie jest tak pewnie kolorowo, jakby się mogło wydawać.
Zgadza się. Wiadomo, że wójt ma swoje koncepcje, rada również ma swoje koncepcje, każdy merytorycznie głośno mówi swoje zdanie, ale efekt końcowy jest taki, że działamy i musimy działać dla dobra społeczeństwa i tu akurat społeczeństwa gminy Łubnice i musimy rozmawiać jednym głosem i robić tak, aby społeczeństwo było zadowolone.
Wiemy, że realizowaliście Państwo wiele inwestycji, które były już podjęte jakby w tamtej kadencji. No wiadomo, że jest ciągłość władzy, trzeba te inwestycje dokończyć. Urząd przecież pracuje, urzędnicy pewnie w 90% są wciąż ci sami. Tak więc proszę powiedzieć, co dla Pana i co dla samorządu było najważniejsze jakby tutaj z tych wszystkich punktów.
Obejmując urząd, były trzy najważniejsze zadania, które przejęliśmy. Przede wszystkim było dokończenie 16 odcinków dróg na terenie gminy Łubnice, budowa instalacji fotowoltaicznej, która właśnie się zakończyła i została rozliczona, i budowa sali sportowej w Wójcinie, która jest w trakcie realizacji.
Właśnie jakie są perspektywy dla tej sali, bo tutaj jadąc do Państwa, no nie sposób nie zauważyć tej inwestycji, mury pną się do góry. Tak więc jaki jest termin tutaj oddania, kiedy dzieci mogłyby tam zagrać pierwszy mecz, kiedy jakieś otwarcie?
Przewidywany termin jest 1 października. Zobaczymy, na chwilę obecną pogoda sprzyja, także prace są cały czas kontynuowane i oby tak pozostało.
Czyli generalnie nowy rok szkolny 2025-2026.
Tak, dokładnie.
Panie wójcie, wiemy też, że jesteście po sesji budżetowej, tak więc już przed świętami udało Wam się ten temat zamknąć. Powiedzmy, co tutaj nakreśliliście w planach budżetowych, bo to już będzie taka stricte już Pana jakby uchwała budżetowa plus oczywiście całej Rady, bo to Rada przecież decyduje większością głosów, co będzie realizowane. Tak więc co już mamy pewnego, a co ewentualnie byście chcieli robić, gdyby się pojawiło jakieś zewnętrzne dofinansowanie, bo wiemy, że aktualnie jest taki okres przejściowy, że jedne finansowania są gdzieś tam zamykane, rozliczane, no a nowe nie są jeszcze jakby może rozpoczęte albo trwa aplikacja.
Dokładnie, tak jak pan redaktor wspomniał, jesteśmy właśnie teraz na etapie dokończenia inwestycji z Polskiego Ładu, a wiadomo, że nowe pojawiają się z tak zwanego KPO.
Nie omylna mi tu podziękować Wysokiej Radzie za jednogłośne przyjęcie budżetu gminy. Ja też również z tego miejsca dziękuję radnym oraz bardzo serdecznie dziękuję pani skarbnik, pani Dorocie Dudek, która stanęła przed nie lada wyzwaniem, bo wiadomo, że też jest nową osobą na tym stanowisku i akurat objęła w tym momencie fotel skarbnika gminy, gdzie była zmuszona, że tak powiem, stanąć przed wysokim literką C i stworzyć budżet gminy.
Czy pamięta Pan właśnie, co będzie najważniejsze wśród tych inwestycji? Również może jakieś inwestycje drogowe, czy to jednak już coś innego? Kanalizacja, wodociągi. Wiemy, że cały czas gminy się jeszcze borykają z tym problemem właśnie, że ta infrastruktura wodno-kanalizacyjna jest realizowana.
Tak, zgadza się. Jesteśmy właśnie teraz na etapie rozpoznawania rynku, ale z tych wszystkich wniosków, które się pojawiają, widnieje właśnie wniosek o rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej i bardzo mocno się nad nim będziemy starać pochylić, choć czasookres jest bardzo krótki, gdyż składanie wniosków jest do 16 stycznia.
O jakie miejscowości tutaj ewentualnie chodzi?
W tym momencie myślę tutaj o miejscowości Dzieczkowice.
Panie wójcie, a co jest taką największą bolączką, którą gdyby, nie wiem, wygrał Pan w Totolotka jako urząd gminy 10 milionów złotych, co by Pan zrobił takiego pilnego, może niekoniecznie widowiskowego, ale takiego, co trzeba zrobić, bo wiadomo, że to gdzieś tam no, w końcu odbije się czkawką, jeżeli to nie będzie zrealizowane.
Przede wszystkim zminimalizować deficyt, żeby gmina była na tak zwanym plusie, ale dla mnie tutaj istotną jest właśnie sieć wodno-kanalizacyjna. Jest to rzecz, której tak naprawdę podczas inwestycji nie widać, gdyż zostaje ona ukryta w ziemi, ale woda jest niezbędna do życia.
Czyli cały czas ten temat jest tutaj jeszcze jakby pilny, bo wiemy, że w każdym roku jakieś inwestycje wodno-kanalizacyjne są do budżetu wpisywane.
Tak.
Być może, no oczywiście nie mieszkam tutaj, więc nie wiem, jak to jest dokładnie, ale ja pamiętam, że w każdym roku jakaś inwestycja właśnie taka jest odcinkowo realizowana.
Tak, realizowaliśmy bardzo krótkie odcinki tam, gdzie występowało najczęściej i najwięcej awarii. Teraz właśnie pochylamy się nad miejscowością Dzieczkowice, bo awaryjność w tej miejscowości akurat jest największa i jest tam najstarsza sieć, można powiedzieć, jedna z najstarszych sieci wodociągowych.
I jeszcze azbestowa, rozumiem.
I jeszcze azbestowa.
I to jest odcinek pewnie kilku kilometrów.
Tak, dokładnie, to można powiedzieć, że są to kilometry.
Czy macie już jakiś wstępny kosztorys, ile by to mogło kosztować, jeżeli udałoby się na przykład to w całości zrealizować?
Powiem szczerze, że jesteśmy właśnie na etapie tworzenia pełnego kosztorysu, na co będziemy sobie mogli pozwolić ewentualnie i czy program pozwoli nam na to przystąpić, bo wiadomo, wiąże się to z dużym obwarowaniem. Mówimy tutaj przede wszystkim o projekcie, a czas mamy bardzo krótki.
Panie wójcie, również ostatnio u Was na Waszym BIP-ie czy na stronie internetowej Urzędu Gminy pojawiło się ogłoszenie w sprawie rekrutacji na stanowisko dyrektora Centrum Kultury. Nie wiem, czy dobrze to wymawiam, być może ta instytucja się inaczej będzie nazywała.
Instytucja będzie się nazywała Gminny Ośrodek Kultury i zarządzenie,
Gminny Ośrodek Kultury. I proszę powiedzieć, jak widzi Pan to miejsce, gdzie będzie ewentualnie siedziba tego miejsca i jak to ma funkcjonować.
tak jak pan redaktor wspomniał, zarządzeniem wójta został uruchomiony konkurs, nabór na dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury. Wstępnie przewidywane miejsce, siedziba jest Centrum Kultury w Łubnicach. Na tym etapie właśnie mogę tutaj zachęcić wszystkich, którzy chcieliby złożyć swoją kandydaturę i spełniają wymogi, aby przystąpili do konkursu.
Jak Pan widzi tą rolę tego dyrektora i przede wszystkim jakie był Pan stawiał jemu wymagania, co ma się w tej kulturze łubnickiej, i nie tylko łubnickiej, bo i całej gminy, tak? Ja mówiąc łubnickiej <laughs> mam na myśli gminę Łubnice. Co ma się zmienić? Czy co mogłoby się zmienić?
Powiem szczerze tak, kiedyś w gminie Łubnicach istniał Gminny Ośrodek Kultury i chciałbym wrócić z powrotem do tego. Wiadomo, w założeniach dyrektora jest przede wszystkim, aby pod skrzydła wziąć stowarzyszenia, wszystkie centra kultury, aby ożywić tą kulturę, aby na naszym terenie naprawdę zaczęły się dziać fajne rzeczy.
Co jeszcze chciałby Pan tutaj zrobić w najbliższym czasie, jeżeli oczywiście będą ku temu takie, no, nazwijmy to dobre, sprzyjające wiatry?
Powiem szczerze tak, potrzeb mamy bardzo wiele, ale i również problemów i chcąc działać na każdym horyzoncie, musielibyśmy sobie założyć jakieś cele. Wiadomo, że mieszkańcy, tak jak zawsze, oczekiwania mają duże, potrzeby drogowe, infrastruktura jakakolwiek, tak, ale zobaczymy, na co środki pozwolą.
Wiem też, że w Dzietrzkowicach powiat realizuje drogę, właśnie tą główną biegnącą przez Dzietrzkowice. Ona jest realizowana etapami. Ten etap ostatni jest już oddany, ten pierwszy, nie ostatni.
Pierwszy i drugi etap jest oddany.
Pierwszy i drugi jest już oddany, tak więc tutaj również dla mieszkańców w końcu coś się udało zrealizować tutaj przez samorząd powiatu, można nazwać.
Tak. Dziękuję też również tutaj władzom powiatowym, że nie zapominają o gminie Łubnice i z tego miejsca też myślę, że współpraca ze starostwem i z powiatem wieruszowskim będzie owocna.
Wiemy też, że powiat proceduje przebudowę drogi od Bolesławca w kierunku Wójcina. Oczywiście wiem, że to nie od Pana zależy tutaj pewnie, ale to również dla mieszkańców będzie ważny ciąg komunikacyjny, bo przecież łączy z powiatem wieruszowskim.
Zgadza się. Tutaj z informacji uzyskanych z Powiatowego Zarządu Dróg od pana dyrektora wiemy, że projekt jest na ukończeniu i myślę, że w niedługim czasie realizacja wejdzie w życie.
Panie wójcie, jesteśmy w okresie tym okołoświątecznym. Czego życzyłby Pan przede wszystkim sobie, gminie Łubnice na początku, a potem co życzyłby Pan mieszkańcom?
Sobie cierpliwości, wytrwałości, tego uśmiechu na twarzy, żeby było jak najmniej problemów, a jak najwięcej radości. A mieszkańcom gminy Łubnice przede wszystkim życzę zdrowych, pogodnych, radosnych świąt, Bożego błogosławieństwa, aby te problemy dnia codziennego, choć na moment, odeszły na bok, A nadchodzący nowy rok był pełen sukcesów i abyśmy realizowali swoje zamierzone cele.
Dziękuję bardzo. Tyle wójt gminy Łubnice Tomasz Pawlik. Jeszcze raz dzięki za rozmowę.
Dziękuję, panie redaktorze.